Witam serdecznie na mojej stronie internetowej. Nazywam się Bartłomiej Marzec, jestem radcą prawnym. Parę słów może o mnie. Ukończyłem Wydział Prawa i Administracji U J w Krakowie, ukończyłem też H N C in Legal Services w Edynburgu, a następnie ukończyłem aplikację radcowską przy Okręgowej Izbie Radców Prawnych w Krakowie. Czym się zajmuję? Z jednej strony prawo gospodarcze, y, obsługa prawna y, podmiotów gospodarczych, a z drugiej strony pomoc prawna osobom fizycznym nie prowadzącym działalności gospodarczej, czyli pomoc prawna z zakresu szeroko rozumianego prawa cywilnego, w szczególności postępowania o rozwód, o podział majątku dorobkowego, sprawy spadkowe, w tym w szczególności o dział spadku, y, postępowania w sprawach pracowniczych, y, postępowania egzekucyjne, alimentacyjne, postępowania o zniesienie współwłasności i różne inne spory o charakterze cywilnoprawnym. Serdecznie zapraszam do korzystania z mojej strony internetowej, w szczególności, że będę starał się tam zamieszczać materiały wideo, które będą być może pomocne dla Państwa. Bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia.